Witam, witam. E, zanim zaczniemy film, e, podziękowania dla sponsora, który ufundował mi e, mikrofon, żeby dźwięk był czystszy, lepszy, mam nadzieję, że to słychać, jak również e, stojak na telefon. E, bardzo dziękuję. E, również podziękowania dla e, Piotrka Jerzyny z, z kanału Zamojskie od Bałtyku aż po Tatr za zrobienie tego wejścia. Bardzo Ci dziękuję, kolego. A także podziękowania dla mojej siostry za kilka fajnych rad, jak to kręcić. Gdański, Wysokolotny Sokół Gdański, czy on lata? No w krótkim, w krótkich słowach, tak, lata. Ma skrzydła, lata. E, są też okazy, gdzie ten, gdzie, gdzie, gdzie ten lot jest naprawdę fajny, przyjemny, na wysokim pułapie, w miarę długi. Jak wiemy, na tą chwilę w lotach konkursowych mamy czas bodajże dwa dwadzieścia, dwie godziny dwadzieścia minut. Nie jest to czas, na który bym powiedział, że jest to rasa wysokolotna, ale jest to czas przyzwoity. Sam większych lotów nie posiadam, tam sporadycznie dwie i pół, trzy obserwowanego jakieś tam raz się udało, ale nie, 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 nie ma pięciu, sześciu, ośmiu, jak nawet słyszałem, godzin lotu. A dlaczego? Dlaczego ten gołąb nie lata tak jak w porównaniu rasa zamojski, roztoczański? Dlaczego on tak nie lata? O, jastrząb zaatakował. Będzie coś łapał, czy nie złapie? No nic, latają, niech latają. Yy, przepraszam za tą małą przerwę. Nie wiedziałem, że będzie jastrząb atakował, nie planowałem tego. Mówiłem mu, żeby później przyleciał, jak będę trenował, a nie teraz. Jak chciałem coś nagrać. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Także gdzie byłem? E, nie pamiętam. Także jedziemy dalej. Co chciałem powiedzieć? Yy, chciałem zacząć od tego, jak, w jaki sposób te przemyślenia, zacząłem o tym myśleć, yy, o tej rasie, czy ona jest na pewno lotna, czy nie jest lotna, co się z nią stało i tak dalej. Yy, mieszkając w Anglii, każdy, każdy hodowca, który miał styczność z tą rasą, yy, zadaje mi jedno pytanie.
Czy to są wystawowe, czy to są lotne? Bo na lotne nie wyglądają. No i ja tłumaczę, no wzorzec się zmienił, yy, bla, bla, bla. I jest krótka piłka, więc to są wystawowe, tak? No i odpowiadam tak, to są wystawowe. Dla Anglików lotne gołębie muszą latać długo, wysoko, wytrwale. To są wysokolotne gołębie. No i ja to doskonale rozumiem. Ta rasa niestety podupadła. Dlaczego podupadła? Dobrze o tym wiemy. Dobrze o tym wiemy. Niemcy zaczęli je poprawiać, upiększać po swojemu. Wrzucali różne rasy, żeby dodać koloru, czegoś tam. Wspominając o Niemcach, no nie ukrywam, że też widziałem to i w Polsce. No, wrzucany jest niemiecki wystawowy, wrzucane są sroki krakowskie, wrzucane są, nie wiem, inne rasy, jakieś węgierskie. Po co to jest robione? No to jest tylko pod wystawę. No i ja to doskonale rozumiem, nie, nie mam jakiegoś tam problemu z tymi ludźmi, którzy lubią wystawiać, chcą wystawiać. Yy... Sorry, spojrzałem się, gdzie te gołębie, co one tam latają. Żadnego chyba nie złapałem. Więc nie mam problemu z tymi ludźmi, którzy wystawiają, latają, sorry, wystawiają. Dla nich to jest cała esencja hodowli, wystawy. I, i to też jest super. To też jest super, bo te gołębie są ładne. Mają ładne barwy i tak dalej. Ludzie je upiększają w jakiś tam sposób. Starają się ten wzorzec tego gołębia utrzymać w fajnym standardzie i tak dalej. Co jest niedobre, to jak bardzo mało osób tymi gołębiami lata. Ja mam taką teorię, że bardzo osób, mało, bardzo osób tymi gołębiami lata, ponieważ raz, jest to rasa ciężka do lotu. Jest, są uparte. Każdy, kto hoduje gańskie, powie, że są uparte. Ma to bardzo dobre rozwiązanie, na przykład w ich powrotności do domu, tak. Szukają tego domu, ale są uparte, są leniwe, trzeba je gonić. Oczywiście nie mówimy tutaj no, o, o wszystkich, każda sztuka będzie leniwa, zdarzają się gołębie, które będą bardzo dobrze latać, ale ogólnie te gołębie z mojego doświadczenia i z większości osób, z którymi rozmawiam, są leniwe co do lotu. Muszą mieć ochotę, muszą mieć swój kaprys i wtedy będą latać. Bardzo lubią latać w pojedynkę, po dwa, no rozbijają się. Nawet te małe stada bardzo często się rozbijają.
Rozmawiałem niedawno z jednym z hodowców i, i też powiedział, że ja trzymam zamojskie i to mi kolega doradził. To nie był mój, mój wynalazek, to mi kolega doradził. Pod, do, dołóż kilka zamojskich do gdańskich, yy, to poprawi. No i to poprawiło lot, tak, to poprawiło lot. Rozmawiałem teraz z hodowcą gdańskich yy, niedawno, kilka dni temu i też powiedział, że nad tym się zastanawia, bo, no bo też mu się rozwalają mu się, ale to jest cecha gdańskich, one lubią się rozwalić. Zamojskie też lubią się rozwalić, polatać samemu, tylko że często wracają. No teraz na przykład obserwuję yy, całe stado zamojskich i kilka gdańskich, a dwa gdańskie osobno. Niby wchodzą yy, w tą, to kółko do nich i zaraz odbijają i latają osobno. No taką mają cechę. Więc nie każdemu to się podoba, nie są to Budapeszty, gdzie, gdzie, ten, gdzie ten lot jest fajny, zwarty. No, no ładnie to wygląda na niebie, nie? Nie, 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 to, to każdy, każdy przyzna, że to bardzo ładnie wygląda na niebie. Jednak jest to rasa ciężka. Dalej, lotnych gołębi jest coraz mniej, ponieważ większość ludzi no, wystawia. Taka jest prawda. Większość ludzi, z którymi ja się spotkałem, yy, mówię, powtarzam, z którymi ja się spotkałem, yy, bardziej się koncentruje na wystawy niż na loty. I następnym problemem, dlaczego to się tak dzieje, to jest brak lotów konkursowych. Nie wiem, ostatni lot, już tak z pamięci powiem, to był chyba dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Yy, czyli to będzie cztery lata temu. Tak z pamięci, nie pamiętam dokładnie, kiedy to był. Yy, więc, więc no nie ma tych lotów konkursowych, nie ma z kim rywalizować, a wiadomo, że rywalizacja popycha rzeczy do przodu. Yy, tu nie ma żadnej rywalizacji, bo nie ma żadnych konkursów, nie ma yy, coś, nad czym bardzo ubolewam, nad czym yy, bardzo dużo mówiłem, znaczy bardzo dużo, no powiedziałem kilka razy, zostałem zgaszony w klubie zachodniopomorskim. To jest, yy, skopiujmy gołębie zamojskie, zróbmy klasę sport. Eee, I no ja, ja się na tym za bardzo nie znam, eee, jak to się robi, z czym to się je, no ale są w klubie ludzie, którzy siedzą w związkach, delegaci i tak dalej. Eee, powinni mieć trochę więcej pojęcia, powinni trochę ten, eee, się tym zainteresować. No temat ucichł, temat ucichł, temat w ogóle się nawet nie rozkręcił. Zostałem zgaszony, tak to odczułem. I mnie to bardzo zdenerwowało. Słyszę teraz głosy, że, że coś tam próbują robić w, w lotach i tak dalej, ale, no ale jest to za mało. Jest to za mało. No mam nadzieję, że się rozkręcą i, i, i jakoś to poleci.
Akurat jeżeli mówimy o zachodniopomorskim klubie, kto nie wie, jest jeszcze Pomorski Klub. W obu klubach w tej chwili nic się nie dzieje co do lotów. Mówię o oficjalnych lotach konkursowych i tak dalej. Jeżeli ktoś lata, no to ja wiem, mam kilku, kilku, kilku znajomych, którzy wiem, że latają tymi gołębiami, ale no na razie lotów konkursowych nie ma. Ja trzymam kciuki, że przynajmniej jednym z kolegów, z którym rozmawiałem niedawno, nawet dwóch, będzie jakiś lot konkursowy. Coś się będzie działo w tym temacie. Trzymam bardzo mocno kciuki, że to się wydarzy. No na razie się nic nie wydarzyło. Ja w klubie zachodniopomorskim dwa lata i co do lotów, no nic się nie działo. Była nadzieja, że, że będzie W G, wspólny gołębnik, ale, ale no nic się nie wydarzyło w tym temacie. Wiadomo, to jest bardzo skomplikowany temat, ale ja wierzę, że jeżeli, jeżeli by to było troszkę lepiej, mocniej yy, popchnięte, to takie W G dałoby się gdzieś zorganizować, dałoby się wynająć jakiś tam gołębniczek, coś, e, coś by się dało na pewno zrobić. Ale po prostu musi więcej osób tego chcieć, musi być większe zaangażowanie w tym temacie. No ale no niestety nie ma, nie ma. Także, tak jak wspominałem, już yy, według mnie hodowcy tej rasy powinni patrzeć na hodowców zamojskich, gołębi zamojskich i roztoczańskich i, i po prostu ich kopiować, bo według mnie mają bardzo dobrze ogarnięte, mają rasę lotną, która lata, pięknie lata, gołębie są wzorcowo wystawowe, mają klasę sport, gdzie te gorzej wyglądające gołębie, że tak powiem, odbiegające w jakimś tam stopniu od wzorca, przez to, że są wybitnymi lotnikami, mają szansę pokazać się na wystawie. Dobrze wiemy, że ludzie, każdy mówi, że każdy ma gdzieś puchary i tak dalej, jednak jakaś rywalizacja, pokazanie, że jest się lepszym, e, Zdobycie jakiejś nagrody. Nawet jeżeli to jest nagroda za dziesięć złotych, ale napisz, że, że jesteś najlepszy w tym roku, w tym, bo latałeś, bo coś. To popycha ludzi, żeby zrobić więcej. I to powinno być organizowane. Tu powinni się, dla mnie powinny obydwa kluby ze sobą rozmawiać e, o, o, o jakiejś tam niezgodzie, niechęci obydwu klubów, czego wszyscy zaprzeczą, obydwaj prezesowie zaprzeczą i w jakimś stopniu ze sobą tam współpracują, wiadomo. Ale ogólnie jest ta rywalizacja i jest ta rywalizacja, która według mnie jest, jest, jest potrzebna, ale jest tam troszkę za dużo siekier między tymi dwoma klubami. To jest między niektórymi osobami oczywiście. Ale te dwa kluby powinny się zebrać do kupy i zorganizować W G, złożyć się, wynająć, yy, nie wiem, gdzieś po, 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 po Budapesztach, ktoś gdzieś latał, miał W G Buda z Budapesztów, z jakichś tiplerów, z czegoś. Po prostu dać jemu gołębie, zapłacić mu. Leć pan. Zobaczmy, kto jest najlepszy. Bo w kółko jest tylko gadanie, nikt nie ma czasu, nikt nie ma tego. Ja rozumiem, że nikt nie ma czasu. Ja rozumiem, że każdy pracuje, że, że warunki i tak dalej, ale, ale coś powinno się dziać w tym. Coś powinno się dziać. W Zamojskich często jest takie określenie powrót do korzeni. To jest bardzo ciekawy temat też, <laughs> powrót do korzeni w Zamojskich, ale w Gdańskich mi się wydaje, że to powinno wrócić. Właśnie powrót do korzeni powinien się wydarzyć, bo, bo te gołębie to nie jest to, to nie jest to, naprawdę. Na całym świecie te gołębie są lotne, powinny latać. A one tutaj, no latają, latają, tak, ale to nie jest to. Chcieć kupić lotne gołębie, no jest ciężko. Jest ciężko. Jeżeli, jeżeli nie zna się ludzi, tak jak na przykład ja, mieszka, trzymam gołębie trzy lata, mieszkam w Anglii, chcę kupić lotne gołębie, jest ciężko. Jest ciężko kupić lotne gołębie, raz, bo ich jest bardzo mało, nikt nie chce ich sprzedawać. E, mam dobrego kolegę, który ma lotne gołębie, no ale no lata, trenuje i, i traci i nie sprzeda. Nie sprzeda, nie odda, bo, no bo nie będzie miał na drugi rok. Yy, tego jest naprawdę mało. Wystawowych jest bardzo dużo. Lotnych? Takich lotnych, żeby to było udowodnione. Mówię, nie, że ktoś tam na podwórku lata i panie mi latają od rana do nocy. Nie. Mówię o lotnych gołębiach, które naprawdę latają. Jest mało.
Eee, zobaczcie, jaką furorę zrobiły Budapeszty w Polsce. Ja, ja zachodzę w głowie, jaką furorę te gołębie zrobiły. Gdańskie mogłyby być tak samo. Zamojskie przejmują. Zamojskie przejmują Polskę, ponieważ latają, są piękne i przejmują. I okej, gdańskie się rozpowszechniły, e, ale róbmy to dalej, popchnijmy to dalej. Mówię tu do hodowców gołębi gdańskich, sokołów gdańskich, gdańskich wysokolotnych, eśtrów, jak zwał, tak zwał. Popchnijcie to dalej. E, ja próbuję latać tymi gołębiami, próbuję rozpowszechnić w Anglii. Niestety, no, nie mam wyników lotów niesamowitych. Dwie i pół godziny, jak wspomnę, to dla tych ludzi to jest... E, nie, machają ręką, mówią nie, wystawowe. Oni oczekują lotu pięć sześć godzin. Bo taka legenda żyje tutaj, że tak te gołębie latały. I tak powinny latać. Nawet wzorzec w Anglii pod wystawę jest wzorcem e, starym. To jest jeden wcześniej niż obowiązuje teraz w Europie. E, I oni żyją takim życiem i im jest dobrze z tym i no ja muszę się teraz dopasować. I z gołębiami pod wystawę, i z lotami. No ale cóż, jakoś sobie tam poradzę. E, ja, ja nie muszę ich e, ani sprzedawać, ani, ani mieć... No ale fajnie by było mieć kogoś tu w Anglii, kto by, żeby dzielić się materiałem. W razie potrzeby, jakaś samiczka, jakiś samczyk potrzebny, można było się fajnie wymienić, nie byłoby problemu. Niestety tego tutaj za bardzo nie ma. Czy będzie kiedyś? Może. Zobaczymy. Dobrze, bo odbiegłem trochę od tematu. Eee, więc, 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 więc. Wróćmy do głównego sedna sprawy. Apeluję do jak największej, największej ilości ludzi, a szczególnie do klubów, do, do, do zarządu obu klubów, zachodniopomorskiego i pomorskiego, żeby popychali tych ludzi do latania. Jak najwięcej. Ja rozumiem, że nie każdy chce, nie każdy ma warunki. Po prostu, albo po prostu nie lubi latać gołębiami. Ja to rozumiem. Ale jak czasami słyszę, no nie chcesz latać lotnymi gołębiami, zacznij chować perukacze, pawiki, turkoty.
Kingi. Bardzo dużo ras. Ale no, to jest wolność, każdy może sobie trzymać jak chce. Ale powinno być w klubie, a w każdym klubie coś, coś związane z lataniem. Jakieś konkursy, jakaś, jakiś ranking, kto lata najlepiej. Wiem, że teraz jest organizowany u, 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 u kolegi z Samoj Pigeon Loft. E, można go znaleźć na Facebooku, Marek Koliński. Pan Marek Koliński, przepraszam. E, organizuje e, szkolenia dla obserwatorów. I ja mam nadzieję, że jak najwięcej osób pojedzie właśnie z Gdańskich, z tej, z tej, z tej rasy. I, i żeby właśnie być obserwatorem i żeby, żeby później latać, żeby można było jechać do kolegi, obserwować mu lot, zgłosić ten lot, obserwować. Nie polecą dziesięć, polecą dwadzieścia minut, dziesięć minut, trudno, ale próbowałeś, latałeś. A któregoś dnia wskoczy ten numerek, bo ja to, ja to widzę, każdy się boi zrobić lot konkursowy, dopóki mu nie będą leciały nie wiadomo ile. Bo, bo każdy chce być najlepszy, nikt nie chce być wyśmiewany. To jest problem właśnie, że, że każdy wyśmiewa. Ludzie tylko potrafią wyśmiewać, ale nikt tego nie robi, nikt nie lata. Nikt nie lata. E, ja, jak tylko będę miał możliwość, robię. Myślałem, że w tym roku się uda. E, miałem obserwatora, czym znam obserwatora, który miał przyjechać do Anglii. No niestety różne plany, różne rzeczy się wydarzyły, nie będzie go w tym roku. Ale miejmy nadzieję, że za rok uda się, przyjedzie i zrobimy lot konkursowy i nieważne, czy będzie pięć minut, dziesięć minut, ja zapisuję się szybko do, jak tylko bilet będzie kupiony, że on przylatuje tutaj. Zgłaszam to wszystko do, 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 do klubu, zapisuję się do klubu wysokolotnych. Ja już nie będę mówił, jak ona się ta nazwa nazywa, bo nie pamiętam, no ale wiecie, o co chodzi, zapisuję się do tego klubu gołębi wysokolotnych, żeby móc robić lot konkursowy. Obserwator będzie, robimy lot konkursowy, żeby tylko zacząć, żeby to popchnąć. Bo jeżeli ja polecę dwadzieścia minut, a ty wiesz, że twoje gołębie polecą sześćdziesiąt, przebij mnie. Przebij mnie, pokaż, że polecą więcej. To, to jest całe sedno tej sprawy. Ludzie gadają tylko, że mi to latają, u mnie to latają. Ale nikt tego nie pokazuje, nikt o tym nie mówi, a tak naprawdę tego nie widać. I to jest, to jest, to jest koniec. A jeżeli tego nie widać, jeżeli tego nie wiemy, że to latają, no to, to, to zamie-, za-, zamiera. Młodzi, wiadomo, nie interesują się tym.
Ale jeżeli to by była troszkę taka rywalizacja, gdzie można te gołębie sobie wytrenować w jakiś tam sposób. No bo wyhodować ładne gołębie pod wystawę jest bardzo ciężko, to jest bardzo długa droga, to są lata. Chyba że masz y, kupę farta i jakieś dobre znajomości z dobrym materiałem. A tak to są lata, trzeba te gołębie selekcjonować, yy, dobierać. To jest długo. W lataniu kupić jakichś gorszych wyglądowo, aby lotnych, trenować, dobrze trenować, mieć troszkę szczęścia też, żeby ten jastrząb tego nie wyłapał, czy tam sokół. I, i, i jest ta rywalizacja. Ludzie lubią rywalizować. A w Gdańskich jest jedyna rywalizacja na wystawach. To jest jedyna rywalizacja i to jest chore. To jest aż chore. I, i nie, nie zrozumcie mnie źle. Ja uważam, że wystawy są super. Sam uwielbiam te wystawy. E, e, świetna sprawa. Ale pamiętajmy, że to jest rasa lotna. To jest rasa lotna i, i starajmy się, żeby ona taka została. Bo naprawdę, ja mówię to tylko z mojego krótkiego doświadczenia i wiele osób mi powie, nie masz pojęcia, o czym mówisz, nie wiesz, co mówisz. Pewnie tak, ale jako nowa osoba wchodząca w to hobby, próbująca się zainteresować troszkę gołębiami latającymi, próbująca latać tymi gołębiami, to, to jest kropka. No kropka, jest naprawdę bardzo ciężko. Ja wiem, ja wybrałem bardzo złą drogę. Ja wybrałem, jak to wiele osób mi powiedziało, gołębie wystawowe. Hmm, powiem więcej, niemieckie, e, olbrzymy, e, gołębie pokrzyżowane z innymi rasami. Pewnie tak. Większość z nich jest pewnie zmieszana. No ja próbuję je wyselekcjonować do lotu. Ja nie mam możliwości pojechania na targ, nawet w cztery pięć godzin w aucie i jestem na targu i w Tczewie i sobie kupię e, jakiś lepszy gołębi, bo mi się wydaje, że w, na targu w Tczewie najszybciej, jeżeli ktoś chce, można kupić lotne gołębie. Lotne. Nie mówię piękne, wystawowe, lotne. E, nie mam tej możliwości, więc sprowadziłem sobie takie, bo takie barwy mi się podobały. E, no i teraz się z nimi męczę, jeżeli chodzi co do lotu. Wiem, że to źle brzmi, ale no, no to jest długi proces. To jest długi proces, gdzie, gdzie muszę, muszę, muszę je poselekcjonować, się z nimi pomęczyć. No usiądą dzisiaj, czy nie usiądą te gołębie? Latają i latają.
O, może zaraz usiądą. Kończąc, skończę ten temat. Eee, zwracam się i apeluję jeszcze raz do, do hodowców gołębi. Gdański Wysokolotny, Sokół Gdański. Eee, będę chciał nakręcić jeszcze kilka filmów na temat właśnie tej rasy. Na przykład Gdański Wysokolotny czy Sokół Gdański. O, jak mi się Gdański wybił w górę. Przepraszam, przepraszam, że przerywam. Gdzieś coś się tam zaplątał tak wysoko. Się w głowie zakołuje. Góry to chyba to ta samiczka czarna. No, ona lotna, fajna. Eee, więc tak, apeluję do was, ludzie, ludziska. Eee, latajcie tymi gołębiami, pokazujcie to. Próbujcie robić loty konkursowe. Może to jest troszkę papierologii, komuś się tam nie chce i tak dalej, i tak dalej. Ale oficjal-, mieć oficjalny lot, przebić kogoś, jest się, jest się wtedy mistrzem w lotach. Jak dla mnie w rasie. Jeżeli ktoś jest mistrzem w lotach, jest mistrzem w rasie. Szczególnie jeżeli to jest rasa lotna. E, także dziękuję, kto wysłuchał mnie do końca. Wiem, że gadałem dużo głupot. Tak już mam, że tematy mi się rozchodzą. Ale będę kończył, nie przedłużając. E, do następnego. Trzymajcie się i latajcie gdańskimi.